Wiele zwrotów akcji, czerwona kartka, decydujący gol osiemnastolatka i znów sędziowskie kontrowersje. Piłkarze Widzewa Łódź i Pogoni Szczecin nie pozwalają się nudzić kibicom w tym sezonie. Ich bezpośrednie starcie na sercu Łodzi dostarczyło ogrom emocji i zakończyło się ostatecznie wygraną portowców 2-1. I kto wie, być może uratowaniem posady trenera Roberta Kolendowicza. Jednak do 45. minuty mało kto przewidywał, że to portowcy zgarną drugą pełną pulę w tym sezonie. Tuż przed przerwą do akcji wkroczył jednak Marian Chudrza i zrobiło się 1-1. Największe emocje czekały nas po przerwie. W ciągu kilku minut arbiter Łukasz Kuźma podjął kilka dyskusyjnych decyzji. W 48. minucie pretensje do sędziego miał obóz Widzewa. Chodziło o wyjście Valentina Cojocaru. Bramkarz Pogoni według nich złapał piłkę w ręce poza polem karnym. Arbiter nie podzielił tego zdania. Zaraz potem sędzia Kuźma zbiegł do linii bocznej i wyjął czerwoną kartkę. Początkowo wydawało się, że został nią ukarany trener Pogoni. To jednak nie Robert Kolendowicz, a jego asystent Paweł Ozga wyleciał ze strefy. W 52. minucie po analizie VAR sędzia Kuźma nie uznał bramki Musy Dżuwary, dopatrując się faulu w ofensywie. Następnie w 66. minucie w pełni zasłużenie sędzia wyjął z kieszeni czerwoną kartkę po bandyckim ataku Sebastiana Bergiera na głowę Wahlqvista. Osłabiony Widzew dzielnie bronił się do 86. minuty. Wtedy po akcji Kamila Grosickiego decydujący cios zadał 18-letni Adrian Przyborek. Tak więc Pogoń odbija się od strefy spadkowej, a Robert Kolendowicz może spokojnie przygotowywać drużynę do kolejnego meczu z Rakowem Częstochowa. Po meczu szkoleniowiec portowców podzielił się swoimi spostrzeżeniami. Nie jest łatwo przyjechać na stadion Widzewa, stracić bramkę jako pierwsi i jeszcze wygrać. Wiem, jak wielkie poświęcenie włożyli moi zawodnicy. Pogratulowałem im już w szatni, a teraz chcę to zrobić ponownie. Dziś widziałem w nas zespół i prawdziwą jedność, powiedział Robert Kolendowicz na pomeczowej konferencji prasowej. I dodał: Cieszy mnie gol Adriana Przyborka. Ostatnio wiele przeżywał, jak zresztą my wszyscy. Dziś pokazał reakcję i jakość. Cieszę się, że to właśnie on zdobył zwycięską bramkę. W ostatnim czasie w mediach pojawiło się wiele spekulacji na temat przyszłości Kolendowicza. Tymczasem po pierwszym golu zawodnicy okazali szkoleniowcowi wsparcie. On sam również odniósł się do tej kwestii. Jesteśmy drużyną, jesteśmy razem. To nie jest tak, że trener przegrywa i wygrywa sam. Jestem głową tego projektu i to na mnie spada krytyka. Przyjmuję ją, bo to część mojego zawodu.
Zawodnicy nie zawsze są zadowoleni z moich decyzji, ale wszyscy tworzymy jedność. Tydzień temu byłem brutalny wobec zawodników w szatni. Powiedziałem im, że nie widziałem zespołu. W tym roku mamy hasło Stronger Together. Wtedy tego nie dostrzegałem. Dziś już tak, podkreślił Kolendowicz. W pomeczowej wypowiedzi ostatnio przeżywający ciężkie chwile Adrian Przyborek nie krył zadowolenia. To był taki mecz, który musiał mi się udać po ostatnim czasie, który nie był łatwy dla mnie i zespołu. Mamy chwilę radości. Jestem w tym momencie chyba jednym z najszczęśliwszych ludzi na świecie. Liczb mi brakuje, ale będę robił wszystko, aby było ich jak najwięcej. Mówił zaraz po meczu młody pomocnik. Trener Kolendowicz zdradził po meczu, że drużyna musiała radzić sobie bez kilku kluczowych graczy, a niektóre urazy mogą okazać się poważniejsze niż początkowo zakładano. Nie było z nami Kulu, Fredrika Ulvestada i Leo Borgesa, więc tym bardziej cieszymy się z tego zwycięstwa. Z Leo ta sytuacja może być trochę dłuższa. Ma złamaną piątą kość śródstopia. Czekamy z decyzją, czy podejmiemy się działania operacyjnego. Pewnie zapadnie ona jutro, poinformował Kolendowicz. Trener zdradził, że Fredrik Ulvestad narzeka na problemy zdrowotne od meczu ligowego z Górnikiem Zabrze. Z Fredrikiem też sytuacja jest nietypowa. Tydzień temu powinniśmy dostać karnego za faul na nim. On do dziś odczuwa skutki tego zdarzenia. Nie był ostatnio w stanie z nami trenować, bo miał różne dolegliwości. Monitorujemy jego sytuację, dodał szkoleniowiec Pogoni. Natomiast Linus Wahlqvist chwalił zaangażowanie całej ekipy. Dzisiaj wyglądaliśmy jak zespół i razem sięgnęliśmy po tę wygraną. Jest ona dla nas bardzo ważna. Musimy wierzyć w to, co robimy. Musimy ciężko pracować i poświęcać się dla zespołu. Musimy być razem. Dzisiaj to pokazaliśmy. Nie zagraliśmy fantastycznego meczu, ale w tym momencie, w którym jesteśmy, potrzebujemy przede wszystkim punktów. Punkty, które dzisiaj wywalczyliśmy, są zasłużone. I dodał. W ostatnim czasie wiele razy zawodziliśmy kibiców, a dzisiaj wreszcie daliśmy im to, czego pragną. Liczę, że będziemy to kontynuować, powiedział Wahlqvist. Mecz z wysokości trybun oglądało dwóch selekcjonerów. Jan Urban i Jerzy Brzęczek przyglądali się potencjalnym kadrowiczom. Na oczach nowego trenera kadry dobrze zaprezentował się Kamil Grosicki. Nie jest tajemnicą, że 37-latek ma duże szanse na powrót do drużyny narodowej. Od początku sezonu Grosicki pokazuje, że wiek to tylko liczba i cały czas jest jedną z gwiazd całej ligi. W spotkaniu z Widzewem ze względu na problemy kadrowe Grosik grał na pozycji wysuniętego napastnika. Dopytany, jak zapatruje się na ewentualny powrót do kadry, odpowiedział krótko. Cały czas mam kontakt z trenerem Urbanem.
Pogoń kolejne spotkanie rozegra u siebie z Rakowem Częstochowa. Z pewnością portowcy będą chcieli powtórzyć ich wyśmienity występ przeciwko medalikom z poprzedniego sezonu, kiedy to u siebie w przekonywującym stylu pokonali wicemistrzów Polski 1-0.